Hej, cześć, siemano, witajcie. Kamil Nikodem z tej strony. Jest aktualnie 15:15. Jestem też w Łaszczowie, ale zaraz powiem wam, że jedziemy, wiecie gdzie? A mianowicie jedziemy do Zamościa. Także co? Jest już trochę ciemno, ale w Zamościu w ogóle będzie ładnie rozświetlona starówka, bo prezydent Zamościa wnuk właśnie uwielbia rozświetlać Zamość, no i tak też właśnie będzie. Byłem już w tamtym roku, widziałem bardzo ładne świecidełka, no może ich nie jest jakoś super bardzo dużo, na przykład we Wrocławiu to jest 3 razy więcej, ale no jak na małą miejscowość Zamość to i tak jest naprawdę spoko. Także właśnie jedziemy sobie zobaczyć, jedziemy też po prostu się przejechać i co? Idę otwierać bramę, bo zaraz wyjeżdżamy. Strasznie zimno. Gotowe, słuchajcie. <laughs> Gotowe. Strasznie wysoko postawiłem kamerę, chociaż wiem, że i tak mnie trochę widzi, ale no, trochę za wysoko. <laughs> Patrzcie, jakie wiatraki. Jedziemy, słuchajcie, do Zamościa aktualnie. Już się powoli robi też ciemno, także, ale mniej więcej za około pół godzinki będziemy już, więc gitarencja. Lwowska, centrum handlowe. Jesteśmy aktualnie w Zamościu, słuchajcie. I idziemy do sklepu. Idziemy coś pooglądać. Także wbijamy do środka. Let's go! Ale bejunia, patrzcie na to. Nice. Bejunia za nami, a my jesteśmy aktualnie w Zamościu na Starówce. Idziemy sobie. A, dobry dźwięk tej bejeniczki. Uhuhu. Zawsze jak gdzieś jestem, zawsze musi być jakaś dobra furencja. To jest właśnie to. <laughs> My jesteśmy aktualnie na Starówce, tak jak już mówiłem. No i co, idziemy tutaj sobie zobaczyć. Tutaj lodowisko jest, a tam choinka. A po drugiej stronie, tam to zielone, to są właśnie te piękne świecidełka. Sztos całkiem, idziemy zobaczyć tu kozak. Żeby nikt z was nie zapomniał o ratuszu, bo on jest w ogóle prześliczny. Patrzcie, jakie świecidełka. Serio, ja zawsze uwielbiam takie świecidełka i jak chcecie pooglądać fajne foty, to wbijcie do mnie na Instagram, Kamil Nikodem. I zobaczycie tam właśnie takie sztosowe potencje, no nowe, portrety, także wbijcie sobie. O, tutaj dobre światło, więc można mówić. Pojeździłbym sobie na łyżwach, gdybym był trochę dłużej tutaj, no ale niestety dzisiaj nie ma czasu na to. Trudno, może kiedyś.
Serio, fajnie tutaj jest, tylko szkoda, że wszystko jest zielone, mogłyby być różne kolory, a szczególnie jakiś turkusowy i niebieski, to byłby wtedy kozak. O, i tutaj są kozak kolory. To mi się podoba, słuchajcie. Tutaj jest naprawdę mocne, tutaj te bombeczki, bo wszystko jest zielone, jest takie jednolite dosyć, a no tamte bombki są przecudowne, serio. O, i tu jest takie przejście. Zaraz przejdę tędy też, jak dzieci wszystkie. <laughs> Kozak. Robię tutaj też kilka fot, bo naprawdę wygląda to mocno i zajebiście, powiem wam szczerze. Ale powiem wam, że jest to dosyć ciężkie, bo jest tutaj strasznie dużo dzieci i w ogóle bardzo duży tłum, <laughs> więc ciężko się tam w ogóle chodzi i robi foty, bo co chwilę ktoś wbija oczywiście w obiektyw, także no nie jest to łatwe, ale robię na przykład takie zdjęcie przez dziurkę tutaj ratusza, wygląda to kozacko, powiem wam szczerze, serio, mocny materiał, naprawdę mi się to podoba. Fajna sprawa, takie małe miasteczko, ale bardzo ładnie właśnie przybrane w różne świecidełka. Sztos. Idę, słuchajcie, teraz tutaj do góry, pod ratusz, zrobić jakieś fotę z góry. Wiecie, o co chodzi, nie? <laughs> Nie wiem, czy mnie w ogóle teraz widać, bo tu jest naprawdę strasznie ciemno. Całkiem ładnie tutaj wszystko to wygląda. Co roku jest właśnie troszkę inaczej, także powiem wam, że jest to dosyć mocne, bo serio bardzo ładnie, jak na takie małe miasteczko, to jest przepięknie. Tak jest, wiecie, klimatycznie, miło. Mało tutaj nagrywam ogólnie, bo jest strasznie ciemno, wam powiem tam. A nie chce mi się zakładać lampki na kamerę, bo mam i aparat, i kamerę, to już za dużo rzeczy, że tak powiem. No i teraz sobie wszedłem w taką jaśniejszą właśnie uliczkę i powiem wam, że no serio jest totalny kozak. Naprawdę jest sztos. O, tutaj mam lampę. Powiem wam serio, cudo, totalne cudo. Szukam też w ogóle jakiejś dobrej furencji tutaj, ale powiem wam szczerze, że słabo z tym. Mało tutaj fajnych furek, a przynajmniej no, ja też bardzo dużo tam na Zamość nie wychodziłem. Ale w Zamościu, z tego co wiem, to właśnie fury są tutaj w tych małych uliczkach, takie dobre. To powiem wam, że no słabo tutaj z autami. Jakieś tam bejki czy coś, ale tak, żeby coś było naprawdę kozackiego, no to raczej słabo.
Założyłem sobie komin, bo powiem wam, że serio jest straszny mróz. Muszę się zaraz przebiec, bo mam taką kurtkę, że jak się w niej przebiegnę przez 10 sekund, to już później jest po prostu mi bardzo ciepło. Natomiast dopóki się nie rozgrzeję w środku, to też mi jest zimno. Także zaraz będę musiał zrobić jakiś krótki sprint. Pogubiłem już się w tych uliczkach, wam powiem. <laughs> Nie wiem w sumie gdzie jestem. Wiem, że tam jest na pewno ratusz, ale gdzie wyjdę tą uliczką, bo chciałem wyjść, że tak powiem, no to nie wiem, w którą stronę. Patrzcie na to. Tam jest jasna strona, a tam jest ciemna. I tutaj jest przejście. <laughs> Idę sobie tutaj zobaczyć, gdzie dojdę, bo jestem zainteresowany. Jak to jest w ogóle nisko, patrzcie na to. Jak ktoś tu jest wyższy, no to powiem szczerze, może mieć trochę problem, bo no, ja już mam zaraz to prawie nad głową. O. Ale echo tu jest. Wow. I gdzie ja jestem? Jestem przed murami. Wiem, że teraz pewnie mnie nawet nie widzicie, ale no spoko. Zamość. Tutaj byłoby naprawdę przecudownie, tylko taka sama uwaga w sumie jak bardzo mam często uwagi, czyli światło. Bo jak widzicie, odejdę tylko kawałek i już mnie w ogóle prawie nie widać i nie widać w ogóle, co jest tutaj. Więc no, jakbyście tutaj dali jakieś wielkie latarnie, to naprawdę byłby tutaj sztos, bo te małe lampeczki są fajne, nastrojowe, ale nic od nich nie widać. Nie widać tych kozackich murów. To jest właśnie najważniejsze. Bez oświetlenia się tutaj raczej nie da vlogować, ale wiecie, gdzie jestem teraz? Zobaczcie, przed chwilą byłem tam, a teraz jestem dużo wyżej. I jestem teraz na takim moście. Są takie dwa mosty, bo na dole pod tym mostem są normalnie tory kolejowe. I patrzcie, zaraz wam pokażę w ogóle ten most, bo to jest w ogóle kozak sprawa, tylko żeby się nie wywalić. O! I patrzcie. Tutaj jest właśnie ten most. A pod nim są normalnie tory kolejowe. I kiedyś właśnie chciałem zrobić zdjęcie z tych torów kolejowych tego mostu, jak było jasno. Ale właśnie nie wiem, czy zrobiłem to zdjęcie, czy nie. No ale niestety teraz, jak jest już ciemno, no to takiego zdjęcia nie zrobię. Chociaż w sumie mam aparat, a jak wiadomo, aparat ma długi czas naświetlania, więc zawsze można coś spróbować. Ale to zaraz, jak tam zejdę z drugiej strony. Bo patrzcie, jestem teraz na tym moście. I wszedłem tutaj z myślą o tym, że zrobię jakieś fajne foto stąd, ale z tego co widzę, to trochę słabo tutaj jest, więc nie wiem, czy cokolwiek stąd zrobię, bo myślałem, że jest stąd jakiś fajny widok na Zamość, a powiem szczerze, no nic ciekawego. Może jak jest jasno, to tak, ale teraz jak jest noc, no to słabo, bo jedyny widok, no to jest po prostu to.
Ej, serio, mam totalnie kozak foty zrobione na długim czasie naświetlania. Oparłem tak o szynę. Mam nadzieję, że można tam wchodzić i że nie ma tam żadnego zakazu. W sumie to nie wiem. Ale naprawdę takie kozak foty mi wyszły. Ajajaj, wam powiem. Serio. Dobra, zmywam się stąd. <laughs> Bo rejestracja, słuchajcie. London w Mercedesiku starym. Mocna rejestracja tutaj znalazłem. <laughs> Ale spoko, bo w każdym mieście jest taki inny zamysł na rejestrację. Tutaj mają pierwszą literkę L, bo jest to województwo lubelskie. Drugą cyferkę mają 0, bo było to jako pierwsze, czyli 0. Jest jeszcze takich nazw. I gościu dobrze to przemyślał i dał sobie Ndon i ma London. Tak samo jak we Wrocławiu na przykład mają do pracy albo coś w tym stylu. No także ja mam zawsze bekę z tego, bo w każdym województwie można wymyślić jakiś troszkę inny zamysł. Tego jeszcze nie widziałem, mówiąc szczerze, w internecie, <laughs> także mocne. A natomiast już takie, wiecie, rejestracje z Dolnośląskiego, no to ja już znam bardzo dużo. Natomiast no tutaj z tym się spotkałem pierwszy raz, z London. No bo jednak w Dolnośląskim czegoś takiego nie utworzycie, nie ma szans, bo będziecie mieli Dondon, Dondon ewentualnie. I w każdym województwie jest trochę inaczej, także powiem wam serio, mocny <laughs> materiał. Dobra, idę z powrotem, wracam, bo trochę zimno jest w ogóle. Wracam z powrotem pod ratusz. I wracam też do światła. Wracam jak mucha do światła. <laughs> Teraz z tego co widzę jest trochę mniej ludzi, co mnie bardzo cieszy. Patrzcie na ten napis. Chciałem zrobić zdjęcie tego napisu razem z ratuszem, ale naszło się stado ludzi i tam teraz stoją, zobaczcie. Także no idę w inne miejsce, bo to tak jest zazwyczaj właśnie przy takich różnych świecidełkach, że jest chwilę pustego, a później znowu przez dłuższy czas jest duże stado. Także no niestety trzeba być cierpliwym albo po prostu być cały czas w pobliżu i co jakiś czas po prostu podchodzić. No bo innej drogi niestety nie ma, przecież nie powiem wszystkim, żeby się przesunęli, żeby zrobić jedno zdjęcie. Mógłbym, ale no pewnie i tak nikt by się nie posłuchał. <laughs> Powiem wam, że grubo tutaj pojeździłbym sobie, ale no niestety mam dużo sprzętu dzisiaj, także no nie będę go tam niestety zostawiał, abym polatał. Serio, mocny dym. Ale powiem wam, że gituwencja, bo jest coraz już później i jest tutaj też coraz mniej ludzi. I to mi się bardzo podoba, no bo wiecie, można porobić jakieś fotencje i coś ponagrywać. Wreszcie nie biegają tutaj miliony dzieci.
Ej, serio, tutaj jest totalny sztos, wam powiem. Jeśli chodzi o te świecidełka, wiem, że już mówię to piąty raz, ale no bardzo mi się podoba, bo one są takie fajne nisko, bo często jak są takie właśnie świecidełka, to zawieszają je gdzieś wysoko albo coś, a tutaj właśnie można porobić takie sztos foty, serio. Trzeba mieć tylko modelkę, a nie mam. <laughs> Myślałem właśnie, żeby zaczepiać ludzi, a głównie jakieś dziewczyny i im po prostu robić jakieś fotencje, a później ewentualnie na jakiegoś mailika podesłać z foteczkę, ale właśnie też tutaj trochę jest słabo z takimi dziewczynami, no bo muszą być takie, wiecie, wiek 18, coś w tym stylu, 18, 20, 25, a tutaj jest też dużo takich po prostu starszych ludzi i znowu też same dzieciaki, więc trochę słabo. Chodzenie po Zamościu, chodzeniem po Zamościu, ale już mi tak zimno, bo serio. Nie wiem, ile jest stopni, ale obstawiam, że grubo poniżej zera. Strasznie jest mi zimno. A no w sumie jakoś bardzo długo też nie jestem i nawet kilka razy zrobiłem sobie jakiś sprincik, ale już nie pomaga. To znaczy, że już jest serio zimno. I właśnie czekam na mamę i na wuja, aż przyjadą tutaj, bo oni są po prostu w sklepach, a mi się nie chciało chodzić po sklepach. Także ja sobie właśnie postanowiłem, że pochodzę sobie trochę po starówce. No i tak też zrobiłem. Porobiłem kozackie foty. Także zapraszam na mój Instagram, Kamil Nikodem. I co? Czekam teraz tylko na nich. Jaki to w ogóle ruch jest. Wow, patrzcie na to. I będziemy też pewnie powoli wracać do Łaszczowa, no bo w końcu tam śpimy. A już jest godzina 18:30, także no powoli też trzeba będzie się zbierać do Łaszczowa. Ale zimno wam powiem, serio, masakra. Brrr. Nagrywam właśnie timelapsa, jak widzicie, czekając, bo w sumie nie mam nic ciekawszego do roboty, więc sobie po prostu nagrywam timelapsa ronda. Patrzcie tutaj na ten samochód. Jadą właśnie, pojechali. Także z tego co jak pojechali, to ja też idę. Let's go! Trzeba przebiec przez środek. Trudno, nie ma pasów. Oglądamy właśnie jakieś mebelki tutaj do babci, do domku. I co, chodzimy sobie, obczajamy. Jak w piąteczek to tylko do Lidla, do Lidla, do Lidla. <laughs> Idziemy do Lidla na jakieś szybkie pakupki i wracamy do Łaszczowa.
Ale tutaj w Zamościu mają wielkiego, ogromniastego Lidla. Słuchajcie, patrzcie na to. Mocny gość. <laughs> Ten Lidl. Serio, patrzcie, jakie to jest w ogóle duże. What the fuck. We Wrocku to jest 1/3 tego. Gruby tutaj, ale w sumie się nie dziwię, bo skoro jest jeden, to musi być duży i porządny. Szybka szamka, bułeczka kupiona. Wracamy. Powiem wam, że podoba mi się ten Lidl. Łapeczka w górę dla tego sklepu, bo serio jest tak duży i tam wszystko jest i pięknie poukładane, a we Wrocławiu to, że tak powiem, w tych wszystkich Lidlach jest gnój. Serio. Pojedzone już, wróciliśmy, a ja zabieram się do montażu, a później lecę spać, bo jest już godzina, no nie, znowu nie mogę patrzeć na zegarek, jest już godzina pewnie 22, więc zabieram się do montażu, aby zdążyć na godzinę 8 i co? Bajeło!
Vlogmasy codziennie o 8 rano przez cały grudzień na kanale Kamil Nikodem. Kamil Nikodem.